Halo, halo, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Lemur, wasz naczelny boomer. Dzisiaj będziemy rysować... Będziemy rysować czołga. Będziemy rysować czołga. Otóż, żeby narysować czołga, musimy mieć koła. Przede wszystkim kilka kół.
Six and a half hours later.
O, i teraz tutaj takie małe kółeczka. Tak, bardzo fajnie. Coś, żeby... O, o, ta... Dobra, powinno być. O, i teraz później robimy o tak. Coś tutaj tak dziwnie wygląda. Coś bardzo dziwnie wygląda.
Later.
Kurw.
Day two.
Lepiej być nie może. Tutaj tak, o kurwa, za, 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 za dużo ucięłem diet. A później robimy o tak, później o tak i coś w tym stylu.
The next day.
Oczywiście czołg musi później być pokolorowany. Pani pedagog zawsze mówiła, że najlepiej tworzyć rzeczy, które nikt się k***a nie spodziewa. A później się nie spodziewali wielkiego gówna w klasie.
Uh.
I proszę, mamy gotową gąsienicę zwaną Pitus Maximus Leperpedum Moferum. Coś w tym stylu. Nie wiem, czy tutaj powinny być kółka. Tak prawdzie. O tak, o tak, o ta, o tak. O tak, o tak, kurwa pierd... Powiedzmy, że to są gwoździe.
What the f, man?
Dobra, napierdzielamy tymi gwoździami, żeby wróg się później bał nas. Jak wjedziemy, no to takiego kurwa zrobimy im Blietmana.
Eventually.
No powiedzmy, że tak, okej?
No. A to co to robi? Uuu, powiększa. Dobra, ale żeby chociaż było jeszcze ładniej, musimy zrobić tutaj takie coś na wieżyczkę. Znowu takie coś na wieżyczkę. Kurwa, nie wiem czemu, co tutaj to robi. Przepraszam. Yy, później robimy zajebistą wieżę, która będzie tam, no będzie ładowana bardzo. O, tak. Zajebiście. To tak mniej więcej wygląda. Robimy skrzyneczkę, nie wiem po co. Nie pytajcie. A tutaj co, nie wiem.
Two thousand years later.
No i mamy zajebistego czołga, który jest bardzo ładny i, i, i jest wykurwisty. No i, no i nikt się nie może przyczepić. No ale dobra, żeby nie było, że zgapiałem, no to robimy nowy. Robimy coś zajebistego, nazywam to Coffin Dance'em. Nie? No rysujemy tak.
That's it, I'm out of here.
Rysujemy... Um, nie wiem, jak się nazywa, ale to jest bardzo fajne. Coffin Dance'a. O, tak, zajebiście. Mamy już przygotowany ten. I tak, robimy pierwszego człowieka, drugiego człowieka, czwartego człowieka i ósmego człowieka, nie? A z przodu jest taki no fajny typek z kijkiem. No ale żeby nie było, ym, robimy o tak, żeby mieli cielska. O, o tak, o tak, o tak i o tak. Nie wiem czemu, ale ten jeden jest trochę taki wyższy. No dobra, może być. I żeby nie było, robimy takie coś, takie podwieszenia. Czemu nie mogę tego skopiować? A czwarty też będzie miał podwyższenie, bo czemu by nie. No i oni sobie te, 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 te fajne rzeczy trzymają, nie?
Trochę ci wygiąłem rękę, sorry. Trze- drugi też trzyma, osiemdziesiąty też trzyma, no i też e, setny też trzyma. Jest w, zajebiście. Ten jeden jest taki wesoły, bo, bo czemu by nie? Chyba, nie wiem, ale kija mu narysuje, będzie robił za lokalnego masz, ma, masza, <laughs> szamana.
Hey! Shut the fuck up! What are you listening to?
You are under arrest. Please put your hands on the car. Anything you do
God, what are you kids listening to in here? I need to get some sleep. I hate this generation of kids.
Anything you say can and will be used against you in a state of law.
What is actually wrong with any of you?
No i tak mniej więcej się prezentuje, moi drodzy, animowana wersja trzy D, cztery K H D. No i, no i super jest, nie? Średniowiecze jest zajebiście, polecam. Jestem pan Lemur i oto moje Hot sixteen Challenge. Tak gwoli ścisłości. Nie miałem w ogóle żadnego talentu artystycznego. Chciałem coś zrobić, żeby było chociaż na te Hot sixteen Challenge. Dziękuję Syciorkowi, że mnie nominował, ale to było dla mnie zbyt okrutne. Musiałem włączyć i moje mózgi. Boże, przed tym odcinkiem już tak kisłem, że czułem, że naprawdę no nie wytrzymię, nie? No nie wytrzymię. No ale dobra, do tego challenge'u nominuję Chwałkusia, e, Kwaśnika, AngelPZ. No i kogo mógłbym... Hmm. Zostajmy przy trzech osobach. Nie mam znajomych. To naprawdę podła i okrutna rzecz. Jestem samym!